Oficjalnym patronem mojego kanału jest producent kolorowych skarpet Taka Para. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest y, piąty dzień moich zmagań z przyczepką. Piąty dzień, piąty odcinek. Dni już trochę przeleciało. E, Dzisiaj kolejny dzień, kiedy przyjechaliśmy do moich rodziców. No i zaczynam walkę z przyczepką. E, Jest godzina już nawet nie wiem, ale ponad po, po dwudziestej. Także dzisiaj już dużo nie, nie zdziałam. Ale dzisiaj już byłem u kolegi, który produkuje meble i dociąłem ostatni brakujący kawałek sklejki na podłogę. I dzisiaj zrobię jeszcze może chociaż kawałek obramówki dookoła okna, tej przedniej. Także zobaczymy, co wyjdzie. Biorę się za robotę. Mamy trubeczkę. Teraz jeszcze zobaczę. Tak jak mówiłem, jeden kawałek jest węższy, drugi jest szerszy. Ten ma trzydzieści dwa i osiem, czyli to jest ten węższy. Ten węższy odstawimy, a wezmę ten szerszy. O, ten trochę gorzej tutaj, o, ale jest, jest jeszcze. O, w ten sposób. O, pyk. Jeszcze zapomniałem kupić gwoździ, ale to jutro jest Boże Ciało, także nic nie kupię. Także podłogę mam gotową. Tak jak mówiłem, dosunę jeszcze tutaj w tą stronę. O. Okej. Dobra, i pięknie się zlicowało. Jest elegancko, także jeszcze tylko przykręcić tą część. Yy, tą przy, część przykręcić, to poprzybijać gwoździami i podłoga gotowa. Dobra, biorę się za cięcie tej e, ramki dookoła okna. Teraz robię te łuki. Jeden jest w miarę dobry, ale zrobię ze dwa nowe.
Pierwszy raz wyżnareczka na chodzie.
Pierwszy raz nowa, trochę za Tak jak widzicie, wyciąłem ten okrągły łuk. Podejdź bliżej, żeby to tylko było widać. Ech, tutaj jeszcze jak wkleję w okno, to doszlifuję. Tu mam podocinane.
Komary gryzą.
Jedynie tutaj brakuje, ale to nie przeszkadza, bo to jest od strony zewnętrznej. Tutaj będzie uszczelka, także tutaj jest ważne. Tutaj wydaje mi się, że może być tak jak jest. Grubość dwa i cztery milimetra, dwa i cztery centymetra, także powinno być ok. I wytnę takich cztery. No i mam docięte. Dwa dociąłem na razie na górną część. Tutaj mam tą listewkę, która będzie w poprzek yy, przyczepy na górze. I to wychodzi coś takiego. Także to skleję. Przykleję jutro yy, na mamuta. I tutaj pójdzie uszczelka z białym klinem.
Ładne światło.
I tak jak widzieliście, dociąłem te kawałeczki nowe, stare obczyściłem. Bo dwa kawałki, znaczy dwie połówki są w super stanie, także nie będę docinał nowych. Przykleję teraz na... Kurczę, komary atakują. Wcześniej było zimno, teraz komary. Przykleję to w ten sposób. Pasuje prawie idealnie. Tutaj trochę poszlifuję, a może nawet uszczelka to przykryje, nie trzeba będzie szlifować. Strasznie gęsty jest ten klej. Ops. Mam pomocnika przy sobie. I mi pomaga. Tam do środka spróbuję wepchnąć jeszcze. Tam nawpycham. Tutaj. Za dużo dałem. Za dużo dałem.
Witajcie w kolejnym dniu. Boże Ciało. Tak trochę nie wypada dzisiaj pracować, no ale jedyny czas, kiedy mogę. E, wczoraj już nie nagrywałem, bo padła mi bateria. E, zrobiłem, co zrobiłem? Część e, obramówki okna przedniego uchylnego. Zaraz Wam pokażę, co, co mi wyszło. Dzisiaj będę kończył, bo no wczoraj już się zrobiło ciemno. E, przy świetle takim garażowym e, no widać, ale nie jest to to, co trzeba. I za mało mam ścisków tych stolarskich, także wczoraj wykorzystałem wszystkie. I zobaczcie, co, co zrobiłem wczoraj. Także zrobiłem tutaj tą obramówkę. Tak to wygląda. Tutaj już e, dociąłem e, to zaokrąglenie, tak, ten łuk. E, jeszcze nie jest przyklejony, tylko tak przymierzam, czy, czy pasuje. Tu jeszcze muszę dociąć listewkę. I tutaj łuk ten na dole, to już też mam docięte, tylko założyć, przykleić. Dolna listewka jest super, także jej nie wymieniam. Tutaj ten narożnik już wstawiłem wczoraj, jest przyklejone. Jeszcze tylko tutaj jedną połówkę, bo jedna połówka jest, drugiej nie mam. Ale jeszcze jej nie wklejałem, bo sobie zostawiłem na przymiarkę, żeby te podocinać. Także gdzieś na krajzece chyba to leży. Także to wszystko mam już docięte. Nie jest to skomplikowane, w miarę łatwo, wyżynarka, listewka z nie wiem jeszcze z jakiego drewna, no ale kawałek tej listewki. I dzisiaj jeszcze na pewno wymienię e, gniazdo dwieście trzydzieści. Miałem tego nie wymieniać, no ale to jest stare, żeby tu jakiegoś pożaru nie było, zwarcia. Kupiłem nowe. E, mam coś, coś takiego. Także z gniazdem tym kempingowym, z przejściem na, na zwykły przedłużacz. Także wkleję to. E, co jeszcze porobię? Mam już ten klej do szkła, do szyby, to pozaklejam te dziury po, po kablach. No i pomału coś tam będę robił dalej. No i dobra, działam z tym narożnikiem. E, tutaj ta listewka mi wyszła jakieś trzy milimetry za, za szeroka po, podług tej, e, ale uszczelkę zmierzyłem suwmiarką i jest spory zakres tolerancji, także zmieści się spokojnie, a jak nie, to, Zeszlifuję czymś. O, coś takiego. O, teraz aż za grubo. Tego nawet nie trzeba ściskać tym mamutem. Mamut jest bardzo fajny, bo on jest gęsty. Fajnie się trzyma. Nie, nie odpada podczas klejenia. O, podrównam do tego. Okej. Pozostawiałem takie dwa trzy milimetry luzy. W razie gdyby deska napęczniała, bo nie jest niczym zakonserwowana, jak naciągnie wilgoci, to trochę się rozszerzy. To żeby tego nie porozpychało. Także zostawiam malutkie przerwy, żeby drzewo miało gdzie pracować. Idzie Filip, pomocnik, z dziadkiem,
Dziadku, tutaj
To wikolem przyklejesz?
mamutem.
Poczekaj, nie idź tam.
Filip, nie idź sam. O, jednak musi być dociśnięte. I zobaczcie, zrobiłem coś takiego. To są te śruby mocujące listwy aluminiowe na zewnątrz. Kurczę, no złap mi ostrość. Eee, no, uparte urządzenie. Nie chcę. Nie chcę złapać. Eee, ale poobskubywałem ten klej stary. Wszędzie, na każdej jednej śrubie to cieknie. Eee, podrywałem to wszystko. Każdą jedną. Poczyściłem szczotką drucianą. Tu może złapię. O, coś takiego. I teraz e, posmaruję to Kortanin. To jest preparat e, antykorozyjny. Podobno dobry. E, także spróbuję to e, zrobić w ten sposób, że posmaruję teraz każdą śrubkę, a później na to pójdzie klej e, do montażu szyb samochodowych. E, wystawiłem przyczepkę na zewnątrz. E, na słońcu super, super będzie to schło.
Ta, ta ramka, którą przykleiłem z tej strony, również to jest poczyszczone, nasmaro-, nasmarowane, poobskubywane i nasmarowane. No coż mi z tym nasmarowane. Poobskubywany ten stary klej, każda jedna śruba cieknie. Także teraz biorę się za smarowanie tego kortaninem antykorozyjnym i wezmę to, posmaruję tym klejem do wklejania szyb samochodowych. On jest dość elastyczny, tak mi się wydaje, no bo jak szyba jest w samochodzie, to e, no musi być to elastyczne, bo to musi pracować. No dzisiaj w końcu pogoda dopisuje, bo w słońcu to jest blisko czterdzieści stopni. Upał jak nie wiem, jestem mokrusieńki, a praktycznie nic nie zrobiłem. Ale fajnie, bo szybko będzie schło, także jest szansa, że, że dużo zrobię. E, także biorę się za smarowanie tego kortaninem. I później jak będę wciskał klej, bo klej chcę wcisnąć tak, żeby najlepiej przeszedł aż na wylot. E, na gładko to zrobię. E, od strony wewnętrznej na gładko i na to jeszcze dam dwa razy matę szklaną z włóknem szklanym. Także to zakleję. No i myślę, że nie będzie nawet jednej dziurki. Nic nie będzie przeciekało. No i prace posuwają się do przodu. Trochę to podnosi na duchu. E, także dobra, biorę się za kortanin. Już mam e, wysmarowane tym kortaninem. E, wszystkie śruby zrobione, zabezpieczone i tak teraz myślę jeszcze o tym silikonie. Jak dam ten silikon, to te śruby nie będą się miały czego trzymać. E, także nie wiem, czy to dobry pomysł, ale w sumie jak grubo napcham tego kleju, to one na pewno nie wyjdą. Będzie ciężko to oderwać. E, miałem dużo zajęć jeszcze dzisiaj nieprzewidzianych. E, także dziś niewiele co zrobiłem w przyczepce. Jest już godzina około dziewiętnastej. E, no tylko wyczyściłem te śruby, posmarowałem kortaninem. E, I teraz biorę się za, za silikonowanie tych dziur, zaklejenie tym klejem do, do szyb, do wklejania szyb samochodowych. P, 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 P. I na dzisiaj będzie tyle. Dzisiaj zakleję, żeby mi to na jutro wyschło. Jutro w, w, wata, nie wata, tylko włókno szklane. No i chyba będzie wszystko gotowe. Już będę mógł kleić alufoxa. Także dzisiaj jest czwartek. Jutro pozaklejam to wszystko. W sobotę być może pójdzie alufox na ściany.
Mm, I, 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 i wykładzina. W niedzielę. Może się uda, <laughs> może nie. Nie wiem, bo to fajnie się tak mówi, a w rzeczywistości wychodzi co innego. No ale zobaczymy. Wczoraj wkleiłem tą ramkę w okno. No i całą noc sechł ten klej. I no przez całą noc było wyschnięte. Dzisiaj zrobiłem tą część i wystawiłem przyczepkę na zewnątrz. Cały dzień słońce waliło w, to, w ten klej i już jest wyschnięty, także zaraz zacznę to rozklejać jeszcze. No i już będzie gotowe do wklejania okna. Jeszcze to e, gniazdo. E, no nie udało mi się samemu rozkręcić tego, bo to jest dość mocno pordzewiałe. Chociaż po, poczyściłem to, ale próbowałem od tamtej strony rozwiercić te dziury. E, to się obkręcają całe śruby i nie mam takiego małego wiertła, także jutro się udam do sklepu, kupię wiertło i, i zacznę to kleić, yy, rozwiercać. I jutro wstawię nowe miejsce, nowe gniazdo, wkleję i będzie gotowe. I tylko już będzie, jutro będzie wszystko przygotowane pod Alufoxa. Dobra, myślę, że to po całym dniu na pełnym słońcu a spokojnie można to rozkleić. Także to już będę miał gotowe. Nawet się nie ruszy. Te ściski polecam, są naprawdę genialne. Nie są drogie, płaciłem za nie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Podłogę mam już gotową, tak jak widzieliście w, na początku materiału, ale jeszcze jest nieprzykręcona do, do ramy i bardzo dobrze, bo muszę ją wyjąć jeszcze raz, bo trochę się naśmieciło tym, tymi śrubami, co trzymają tą listwę, no sporo tego kleju plus szpachla i muszę wyjąć podłogę i to wszystko jeszcze poodkurzać.